Nie przyciągasz relacji, jakiej chcesz. Przyciągasz taką, która pokazuje to, w co wierzysz o sobie na poziomie podświadomym. Większość ludzi myśli, że w związkach chodzi głównie o miłość, ale relacje są naszymi lustrami. Pokazują nam części siebie, które odrzuciliśmy, porzuciliśmy albo którymi nie potrafimy się zająć. Te same kłótnie, to samo poczucie bycia nieważnym, niekochaną. To nie zawsze wyłącznie wina drugiej strony, ale to twój podświadomy schemat, w który ciągle wierzysz, bo nikt nie może sprawić, że będziesz czuć, że nie zasługujesz. No chyba że to jest właśnie część ciebie, która w to wierzy. Dlatego związki pokazują ci te miejsca, w których ciągle trzymasz ból, strach albo brak. Ale nie po to, żeby ciągle je odrzucać, tylko po to, żeby wreszcie się tym zająć. Zanim go zobaczysz, działasz na poziomie nieświadomym, ale kiedy zaczniesz go widzieć, to jest ten moment, żeby zacząć wreszcie uzdrawiać te części. Ale w tym uzdrowieniu nie chodzi o to, żeby znaleźć sobie kolejnego partnera, partnerkę, który da ci to, czego ty do tej pory nie możesz sobie dać sam, sama. Miłość, spokój, poczucie bycia ważną, kochanym. Kiedy wreszcie przestaniesz szukać tych wszystkich rzeczy na zewnątrz, zaczniesz czuć zmianę we własnym wnętrzu. I wtedy wreszcie przestaniesz powtarzać ten schemat. A kiedy tak się stanie, to wreszcie zobaczysz, że źródłem tej miłości, której ciągle szukałaś, szukałeś na zewnątrz, zawsze byłaś ty. A jeśli czujesz, że masz z tym problem, to zapisz się już dziś na hipnozę i popracuj ze mną bezpośrednio. Obserwuj mój profil po więcej.